Hejka, dzisiaj się zajmiemy tematem, który jest nielubiany przez większość osób, jeżeli chodzi o tematy z biologii rozszerzonej. Będziemy mówić dzisiaj o transporcie wody, składników mineralnych i związków organicznych w roślinach. Najpierw możemy się zastanowić, jakie woda pełni funkcje w roślinie. I po pierwsze, jest substratem reakcji biochemicznych. Jedną z takich reakcji jest fotosynteza, która jest kluczowym procesem, jeżeli chodzi o fizjologię roślin. Chroni tkanki przed przegrzaniem i zachodzi to dzięki transpiracji. Do transpiracji przejdziemy później. Jest środowiskiem reakcji biochemicznych oraz bierze udział w transporcie związków organicznych i składników mineralnych, a także utrzymuje turgor tkanek i komórek roślinnych. Ważnymi pojęciami, jeżeli chodzi o wodę i o jej transport w roślinach, jest potencjał wody i to jest taka zdolność komórki do pobierania bądź oddawania wody w wyniku osmozy, a także zwrócimy uwagę na potencjał osmotyczny, czyli na taką zdolność do dyfuzji. Dyfuzja to inaczej przenikanie cząsteczek wody przez błonę półprzepuszczalną i możemy tutaj na rysunku zauważyć, że woda przepływa zawsze od mniejszego, znaczy zawsze od większego do mniejszego potencjału osmotycznego. I chcę jeszcze zauważyć, że potencjał osmotyczny jest równy 0 dla wody destylowanej, albo może też przyjmować wartości ujemne. Nigdy nie przyjmuje wartości dodatnich. Jak już wiemy, po co jest woda w roślinach, to możemy przejść do mechanizmu jej pobierania oraz jej transportu w roślinie. Mechanizmy pobierania wody dzielimy na siłę ssącą i na parcie korzeniowe. Siła ssąca to jest taki podstawowy mechanizm pobierania wody i jej mechanizm jej przewodzenia w roślinie. Jest to transport bierny, to znaczy, że nie wymaga dostarczenia energii i jest uwarunkowany transpiracją. Do transpiracji, jak już mówiłam wcześniej, przejdziemy później. I wyróżniamy także parcie korzeniowe, to jest pomocniczy mechanizm i on działa wtedy, kiedy transpiracja jest ograniczona lub w ogóle nie zachodzi. I dzielimy parcie korzeniowe na gutację i to są takie wydzielanie kropli płynu na brzegach blaszek liściowych. Możemy to zauważyć najczęściej rano i to jest po prostu rosa. I także parcie korzeniowe dzielimy na płacz roślin i to jest takie wydobycie płynu z uszkodzonych łodyg, pędów i tak między innymi pozyskuje się na przykład syrop klonowy.
Pojęcie transpiracji pojawiało się już dużo razy, więc wyjaśnię Wam, o co chodzi. Jest to po prostu parowanie wody z naziemnych części roślin, czyli z łodyg, z liści. Najintensywniej transpiracja zachodzi przez liście. I dzielimy transpirację na trzy rodzaje. Jest to transpiracja szparkowa i to jest ta transpiracja najintensywniej zachodząca. I ona odbywa się po prostu przez aparaty szparkowe, a aparaty szparkowe to są wytwory epidermy. Transpiracja może być także kutykularna i ona odbywa się przez kutykulę, czyli taką warstwę, która pokrywa epidermę, a także transpiracja może być przetchlinkowa i ona odbywa się przez przetchlinki korka. Chcę zauważyć, że te przetchlinki są stale otwarte i znajdują się na zewnętrznej warstwie wtórnej tkanki okrywającej. Tutaj na rysunkach po lewej stronie mamy aparaty szparkowe pod mikroskopem, a po prawej stronie mamy przetchlinki. W podstawie programowej obowiązuje nas także mechanizm otwierania i zamykania aparatów szparkowych, więc najpierw możemy zająć się otwieraniem szparek. I szparki otwierają się wtedy, kiedy następuje wzrost stężenia jonów potasu oraz jonów jabłczanowych, co z kolei prowadzi do zmniejszenia potencjału osmotycznego tego roztworu, które wypełnia aparaty szparkowe, co z kolei powoduje napływ wody z komórek epidermy do komórek szparkowych w wyniku osmozy, co ostatecznie powoduje wzrost turgoru komórek szparkowych, a w efekcie powoduje to otwieranie się szparki. Jeżeli chodzi o zamykanie, no to to jest odwrotna sytuacja. Następuje zmniejszenie stężenia jonów potasu i jonów jabłczanowych. Zwiększa się potencjał osmotyczny roztworu, który znajduje się w komórkach szparkowych. Woda napływa do komórek epidermy z komórek szparkowych, także w wyniku osmozy. Następuje spadek turgoru komórek szparkowych, a w efekcie zamykanie się szparki. Na dole macie pokazane, jak wygląda zamknięty aparat szparkowy i jak wygląda otwarty aparat szparkowy. I to jest schemat z jednego z arkuszy maturalnych. Musimy także znać czynniki, które wpływają na intensywność transpiracji. Jednym z takich czynników jest wiatr.
I im większy wiatr, tym większa intensywność transpiracji, a dzieje się tak, ponieważ zwiększony wiatr zmniejsza wilgotność powietrza, a im mniejsza wilgotność powietrza, tym większa transpiracja. Także temperatura wpływa na intensywność transpiracji i wzrost temperatury powoduje wzrost transpiracji z tego samego względu co wiatr, ponieważ temperatura także zmniejsza wilgotność powietrza. Kolejnym czynnikiem jest wilgotność powietrza, no to im mniejsza, tym transpiracja zachodzi bardziej intensywnie. Kolejnym z czynników jest dostępność wody glebowej i im mniejsza jest dostępność do tej wody, tym mniejsza jest transpiracja, ponieważ roślina nie może sobie pozwolić na zbytnią utratę wody. A także jednym z czynników, które wpływają na tę transpirację, jest natężenie światła. Im większe natężenie światła, tym większa intensywność transpiracji, ponieważ natężenie światła wysokie powoduje wzrost temperatury, więc transpiracja zachodzi bardziej intensywnie. Teraz przejdziemy do transportu wody w roślinie. On odbywa się w trzech etapach. Na początku mamy transport poziomy i to jest pobieranie wody przez włośniki, które znajdują się w strefie włośników w korzeniu i on zachodzi w poprzek tych tkanek. Następnie mamy transport pionowy. Woda z korzeni jest transportowana do łodygi oraz do liści, a następnie znowu mamy transport poziomy i on jest zakończony transpiracją bądź gutacją. Ta gutacja zachodzi rzadziej niż transpiracja. Poziomy transport wody w roślinie dzielimy na trzy rodzaje. Pierwszy z tych rodzajów jest transport apoplastyczny i on odbywa się wzdłuż ścian komórkowych. Kolejnym rodzajem jest transport symplastyczny i on się odbywa przez protoplasty. I kolejnym jest transport transmembranowy i on się odbywa przez protoplasty, ale woda przekracza błonę komórkową, czyli tę membranę wielokrotnie. I jeszcze mamy pionowy transport wody w roślinie i on się odbywa dzięki sile kohezji i sile adhezji. Te siły ze sobą współgrają, dzięki czemu woda może być transportowana pionowo mimo sile grawitacji, może być transportowana wbrew tej sile. Przypomnę, że kohezja to oznacza, że cząsteczki się kochają, cząsteczki wody się kochają i przylegają do siebie, a adhezja oznacza przyleganie cząsteczek wody do podłoża, w tym przypadku do ścian cewek bądź do ścian naczyń.
Kończąc już ten cały transport wody w roślinie, chciałabym Wam wspomnieć o suszy fizjologicznej. I to jest taki stan, w którym woda znajduje się w podłożu, ale roślina ma utrudnione jej pobieranie z tego względu, że może być ta woda zamarznięta albo może być bardzo silnie zasolona, wtedy roślina jej nie może pobierać. Przez transport wody, więc możemy zająć się teraz transportem asymilatów. Asymilaty to są produkty fotosyntezy. Przypomnę Wam jeszcze, że pierwotnym produktem fotosyntezy nie jest glukoza ani sacharoza, tylko jest to aldehyd 3-fosfoglicerynowy, w skrócie PGAL, wielkimi literami, więc jeżeli na maturze pojawiłoby się pytanie o pierwotny produkt fotosyntezy, piszecie PGAL, broń Boże, nie piszcie glukoza. Pierwszym z etapów transportu asymilatów jest załadunek łyka i on polega na tym, że produkty fotosyntezy są wprowadzane do elementów przewodzących łyka z liści bądź organów spichrzowych, w którym te produkty fotosyntezy są magazynowane. Następnie jest to transport pionowy i on odbywa się w górę bądź w dół roślin i zachodzi on w elementach łyka. I ostatnim etapem jest rozładunek łyka i to jest przemieszczanie tych produktów fotosyntezy do komórek, które nie przeprowadzają fotosyntezy ani nie magazynują asymilatów, więc one muszą je otrzymywać, żeby przeprowadzać inne procesy metaboliczne. Na końcu Wam jeszcze szybciutko wspomnę o transporcie składników mineralnych i one są transportowane do komórek roślin wraz z wodą, którą pobierają z gleby, także podczas transportu apoplastycznego, symplastycznego lub transmembranowego. I rośliny pobierają składniki mineralne najczęściej w formie jonów, takich jak jony azotowe, jony amonowe, jony siarczanowe i w formie tlenku siarki. Mam nadzieję, że Wam się spodobała lekcja, była dosyć szybka, spróbowałam Wam to jak najlepiej umiem wytłumaczyć i jak najszybciej. To są takie informacje, z którymi na spokojnie możecie iść na maturę. Oczywiście przypomnijcie sobie jeszcze tkanki roślin, jak to tam wszystko zachodzi. Popatrzcie sobie na schematy przeróżne tych transportów, żebyście wiedzieli po prostu na maturze, jakby pojawiło się zadanie, że trzeba by było zaznaczyć gdzieś jakiś element, bądź napisać, jaki to jest rodzaj transportu. Więc ja już się będę z Wami dzisiaj żegnać i życzę Wam powodzenia w dalszej nauce i miłego dnia.